Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Buba i chciałbym wam podziękować za 1000 subów. W tym momencie już tak naprawdę 1500 praktycznie, brakuje tam dosłownie kilkunastu subów. Jestem w szoku, jestem naprawdę w szoku, jestem naprawdę bardzo szczęśliwy, jestem naprawdę wam bardzo wdzięczny. Dziękuję za każdego suba, za każdego lajka, za każde wyświetlenie, za każdy komentarz. Czytam wszystkie komentarze. Jestem naprawdę w szoku, że tak wielkiej ilości ludzi podoba się to, co stworzyłem ostatnio na kanale, jeśli chodzi o serię z Randomizera, bo to głównie właśnie przez to ludzie tutaj przyszli. Jakiś czas temu, jeszcze gdy miałem około 300 kilkunastu subów, 300 kilkudziesięciu, pamiętam, że na którymś ze streamków mówiłem, że na 500 subów zrobię 18-godzinnego live'a, zaś na 1000 24-godzinnego. Problem w tym, że nie spodziewałem się, że te 500 subów, czy nawet te 1000 subów wejdzie mi w ciągu praktycznie przeciągu tygodnia, przez co nie <laughs> jestem gotów nadal na to, żeby zrobić takiego długiego live'a 24-godzinnego. Na pewno on będzie, na pewno się odbędzie, ale bardziej bym celował gdzieś w okolice czerwca, lipca. W wakacje więcej osób będzie miało najzwyczajniej w świecie czas, będzie cieplej, będzie spokojniej. Dlatego, moi drodzy, planuję zrobić streama około 16-18 godzinnego, zależnie od tego, jak będzie nam się grało, jak będziemy długo chcieli posiedzieć, ale przynajmniej 16 godzin. I właśnie też między innymi robię ten film. Chciałbym was zapytać, co byście na takim streamie chcieli zobaczyć. Ten stream się odbędzie stosunkowo niedługo, tak myślę, że może gdzieś w przyszłym tygodniu, może ewentualnie tydzień później. I chciałbym po prostu zapytać was, moi drodzy, jakie gry byście chcieli zobaczyć, jaki odpowiadałbym wam format streama. Czy chcielibyście zobaczyć jedną grę, czy może kilka gierek, może dwie, trzy, może gdzieś pomiędzy horror, może gdzieś jakaś gierka, może jakiś mod do Gothica krótki. Śmiało piszcie. Tylko prosiłbym was o jedną rzecz. Jeśli ktoś już w komentarzach wcześniej napisał o danej grze, czy też modzie, po prostu zlajkujcie ten komentarz. Nie piszcie podwójnie, nie dublujcie. To jest dla mnie nieprzyjemne i też dla was nie jest zbytnio sympatyczne, bo też może to... I ten właśnie streamek będzie właśnie takim uwiecznieniem tych 1000 subskrypcji na moim kanale. A w wakacje wtedy już zrobimy sobie faktycznie taki 24-godzinny streamek dłuższy. Też prawdopodobnie napiszę do was, czy też zrobię taki krótki film, na którym będę chciał właśnie was zapytać, co chcielibyście zobaczyć. To jest bardzo ważne dla mnie, ponieważ ja bym chciał, żebyście wy też mieli jakiś ten wkład w tworzenie tego kanału. No i cóż, moi drodzy, tu nie ma nic więcej do dodania. Jest to taki krótki film, ale chciałem to zrobić. Chciałem to zrobić, chciałem wam naprawdę wszystkim bardzo serdecznie podziękować za wszystko. No i cóż, i mam nadzieję, że faktycznie dalej będzie powstawać jakiś w miarę sensowny content i dalej będziecie chcieli go oglądać. To by było tyle, ja się z wami żegnam. Piszcie w komentarzach co i jak. I jeszcze raz was bardzo serdecznie dziękuję. Widzimy się na kolejnych odcinkach oraz na live'ach na moim kanale. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie. Na razie, trzymajcie się. Cześć.